Siemano widzowie, ja jestem Gospodarz Games i witam was na serii Gospodarz. Yy, gospodarz zawsze musi być, znaczy gospodarz, no, go, zwykły gospodarz. Yy, prezentuję wam gospodarstwo, trzydziestka, z niej bardzo jestem zadowolony. I nią dzisiaj będziemy pracować chyba też. Nie, będziemy ją pracować, bo będziemy robić sianokosy jeszcze dzisiaj. Sześćdziesiątka cztery na cztery. Bardzo fajna. Odpalę dla was. Ja, dobra. Lecimy. Siewnik taki. Przytrząsacz. I przed tym jest Sitma. A tu trzeba będzie wyciągnąć, więc za chwilę sobie bierzemy trzydziestkę do tego, bo też ona będzie używana. Zetor, nie pamiętam ile co ile, ale jest kierownica od Ursusa, bo zamontowałem, żeby był taki w ogóle on nie stało nieposkładany, ale taki musi być, no, nie stało mnie wiele więcej. Tu mamy taki rozsiewacz, lejek i opryskiwacz. Ło Boże! Jezus Maria! Co się stało? Dobra. Będziemy musieli kosić jedną łąkę. A, jeszcze tam tył wam nie pokazałem. Ale tutaj mamy jeszcze zgrabiarkę. Yy, grube, z tym się akurat starałem. Tutaj powinien być przejazd. O, o kurde. Co? Dobra. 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 Dobra, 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 jedna i druga. Tutaj mamy taką szopę. Więc tutaj będę trzymał. Niestety bez przyczep. Sorry. Okej? Sorry. Właśnie, o matko, dobra. Mega głośno ona jest. Ale dobra. Jedziemy tam, gdzie powinno być ten. Z kosiareczką. No, że to nie jest rotacyjna, ale z rotacyjną. I chciałem kupić bardzo rotacyjną, żeby mieć było lepiej, ale tam jakieś błędy były. Bo to była taka rotacyjna elektryczna, bo, bo ktoś zrobił elektryczną rotacyjną, ja taką zwykłą nie chciałem. Ona miała dużo błędów, więc mówię, kurczę, kupię jedną porządną stronę i tyle. Ale tylko ten Ursus sześćdziesiątka tego nie jest. Dobra, już za chwilę ruszamy. Tylko przestawmy tą Sitmę. Dobra. I cyk. Wchodzimy. Uff, dobra.
Pal, pal, pal. Dobra, i cyk, kręcimy. Będzie całe prasowanie, ale zbieranie będzie w kolejnym odcineczku. W kolejnym. W ogóle z nią jest bardzo wielki problem, żeby ją rozłożyć. Wiecie, ile ja się męczyłem? Niby to takie łatwe. Chciałem podnieść. A wiecie, co się stało? Nic. Trzeba było tak ręcznie. Ja zaraz wam pokażę. Dobra. Patrzcie, tutaj to trzeba podnieść. Tutaj też trzeba ręcznie. O, to trzeba podnieść ręcznie. Proszę. Dobra, zacznijmy. Tutaj mam taką łąkę. No tylko taką, sorry. Dużą mam. A więc dzisiaj tylko będzie koszenie chyba. Jednego odcinka. Trzeba jeden. Oj, ja yy, dobra, zbioru mocy, bo tutaj też ona jest elektryczna trochę. Kurczę, którym to się tu robiło? Kurczę, no ja nie mogę. Toż to może być uciążliwe dla człowieka. O, a? Dalej trzeba było podnieść. Dobra, i cyk. Ej. Może ja nie ale samo. Na cztery odcinki będzie manie, ale i cyk. I jedziemy. Nowa seria, która było w ogóle bardzo dawno nowej serii nie było. Informuję was, że dla dźwięku jeszcze jest. Jeszcze istnieje ta seria. Będzie się rozwijać. I już za sobotę będzie kolejny film, czyli jutro będzie film z kolejnej serii.
Na tyle samo. Na razie nie będę prowadził. Będzie w piątek, sobota, niedziela. Tak. A w niedzielę będzie pewnie na samym piątek. I może nie wiem, ale teraz na pewno nie będę prowadził. Proszę mnie. Bo ja ja sobie to trochę poprzestawiałem, żeby było ładnie. Tak dobre to nie jest ładne, ale jest jakiś znaczek, to jeszcze się ładnie zdjęcie. Żeby było taki. No tak to nie jest ładnie. Też nie wiem, nie wiem, nie czytałem tutaj. Teraz powiem się. No chyba będzie mi łatwiej. Bo już myślałem, że się zakopał. Ale to było zakopanie to wtedy. A! Wpadajcie na mój kolejny kanał! Mam tam już dwieście trzy subskrypcje, tak! dwieście trzy subskrypcje. Agro Pingolini, przypominam! Agro Pingolini będzie robił. A na menu to wszystko idzie. Idzie. Ale ciapkiem, yy, bo sąsiad mnie poprosił, żebym mu ja kosił. I miał dobry sprzęt sprzętowy. Płacił mi tysiąc złotych, bo miałem tysiąc czterysta. Miałem teraz dziewięćset dziewięć. A uzbierałem o wiele, o wiele więcej. tysiąc. Dobra, może być. Pięknie się składa. A ja tutaj mu prasowałem moją sitmą. Tutaj trochę mokro jest. O! Ale jak ją się wrzuci na przyczepę? Muszę wziąć jakieś skąd widły, ale nie wiem jak. Jak skąd. Ale nie wiem gdzie. Dobra. Na razie to ja sobie Chłop. Przywalnąłem nawet. Nawet się na. Dobra. O, ty nie przejdzie. Nie przejdzie na nic. Gdzie on wjechał tam? Wiedziałem, że nie przejdzie.
Takie. A tam Dobra. Dobra. Tutaj się zastanawiam, czy nie, nie, tutaj tego traktorka nie damy. Na początku będę dać tak. O tak. Z tej, bo tutaj musi być przejazd. W ogóle. Tutaj mamy zboże. W ogóle bardzo się zastanawiałem nad gospodarstwem. Może mi się ono podoba. A jakoś jestem z Chińsk. To, no ale dobra. I rozkładamy tak. I tutaj trzeba... Tak! Ha, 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 ha. Co tutaj zrobić? Nie. No. I teraz tak. A kasę I mamy ją rozłożoną. O nie. Jeszcze tutaj taki kawałeczek. Nie, bo ono jest tak? Nie wiem. Walimy go. Tak. Przygotujemy go. I przebudujemy drugiego traktora. Będzie coś dyskoteka. Sorry, że mam taki mały początek, ale tylko taki był w sklepie. Dobra. O, Jezus Maria, to tak trzęsie tam. Dziesiątka, dobra. Akurat chciałem kupić taką rozrabiarkę tysiąc koła, ale kupiłem pięć. Bo mówię, tamten kupił, będę brał. To ona się tak trzęsie. Bo to jest taka powietrzna.
Tutaj nie postawić. I otworzyć. To, żeby tutaj coś nie stawić. Tu, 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 tu. Bo niby wszystko mam, ale chciałbym coś tutaj wstawić. Może grubera. Bo, bo to jest fajne miejsce. Boże! O, o! Nie! To musi być ładnie ustawione. U. Tutaj będzie stała to samo zgrabiarka. To też musi być ładnie. No, no podnoś. No proszę. Dobra. Dwa Grubera. Stawiamy. I na tym, widzowie, kończymy odcinek. Skosiłem to, co miałem. No. Trzy, cztery.